Za każdym razem jak rozkładasz auto na części, za każdym razem jak schodzisz nisko i mówisz, wiesz co, rozkminię to coś tam. Wejdę w tą sytuację, pójdę tam, żeby czuć się źle i ogarnąć to. Musisz wejść w sytuację, gdzie będziesz się czuł źle, żeby nauczyć się ogarniać to, nie? Wiele razy. Na przykład powiedzmy, że stresuje cię pewne środowisko, to wchodzisz w to środowisko i będziesz się czuł okropnie pod presją i próbujesz z tą presją ogarnąć to, ogarnąć radzenie sobie w tym środowisku, działaniami jakimiś. Mimo to, że jesteś w stresie i okropne uczucia wewnątrz i traumy, o Boże. Jak wchodzisz w pewne miejsce, gdzie traumy są aktywne, schodzisz nisko, to czas tyka. Jest tik, tok, tik, tok, tik, tok. Im dłużej tam siedzisz, tym bardziej wypala się twoja ochrona. Wyobraź sobie, że masz taką ochronę energetyczną. Wyobraź sobie, że masz taką ochronę energetyczną, która filtruje różne doświadczenia, żeby cię nie bolały za bardzo. Wyobraź sobie, że masz taką mocną ochronę energetyczną, nie? Wchodzisz w środowisko, pojawiają się ludzie, jeden jest negatywny, ten patrzy się na ciebie krzywo, tutaj jest jakaś sytuacja stresująca. Wyobraź sobie, że masz mocną ochronę, to poradzę sobie. To nie jest fajne, ale jakoś poradzę sobie. O, ta osoba patrzy się krzywo. Okej, spoko. Nic się nie dzieje, nie biorę tego personalnie. I ogarniasz życie, nie? Bo masz ochronę, filtruje się te rzeczy, które uderzają cię, filtrują się przez twoją ochronę, nie? Wyobraź sobie, że nie masz ochrony, że jest wypalona cała. Każda mała rzecz wchodzi. Wyobraź sobie, że jedno słowo pewnej osoby negatywne, nie? Jedna osoba mówi ci coś negatywnego. Jak nie masz ochrony, to wyobraź sobie, że jesteś nadwrażliwy. Jesteś jak mała dziewczynka, jak z porcelany, z cukru! Z cukru jesteś, jak nie masz ochrony. Jedno słowo pewnej osoby, bum, wchodzi i krzywdzi cię bardzo mocno, bo nie filtruje się. Wchodzi wewnątrz i krzywdzi cię. Jak krzywdzi cię, to negatywność może się pojawiać w tobie. Demony mogą wchodzić. Jak im więcej krzywdy masz wewnątrz, tym więcej demonów może wchodzić. Wyobraź sobie to tak, nie? Negatywnej energii, powiedzmy, nie? Więcej negatywnej energii może wejść w ciebie. Im bardziej skrzywdzony jesteś, im bardziej w bólu jesteś, tym bardziej negatywności może się pojawić, zaistnieć w tobie, która działa przez ciebie. I później odzywasz się brzydko i nie masz wytrzymałości, i wkurzasz się i uderzasz w coś i popełniasz błędy. Nie było ochrony, każda mała rzecz uderza cię bardzo mocno. Więc Jak wchodzisz w traumy, jak wchodzisz w mrok, jak wchodzisz w niskie stany, emocje, smutek, żal, ból, cierpienie, cokolwiek. Pracujesz z traumą, więc wchodzisz tam intencjonalnie. Jak siedzisz tam długo, to pamiętaj, że coś za coś jest. Wchodzisz tam, próbujesz naprawić coś, ale wypala się cały czas tik, tok, tik, tok. Wypala się twoja ochrona. Wypala się twoja ochrona, którą może zbudowałeś przez jakiś okres czasu. Działając dobrze, działając fajnie. Wypala się twoja ochrona. Więc ja poszedłem nisko i siedziałem tam długo, do punktu, gdzie wypaliłem całą swoją ochronę. Wypaliłem swoją ochronę. W pewnym momencie parę rzeczy rozkminiłem, nie rozwiązałem głównych problemów, tych największych rzeczy, nie znalazłem rozwiązania, ale dowiedziałem się dużo, będąc tam nisko. Dowiedziałem się dużo, wyciągnąłem parę wniosków i jestem trochę bardziej teraz uzbrojony. Coś mi to dało, ale wypaliłem całą swoją ochronę, bo byłem tam bardzo długo. Jak wróciłem do normy, nie ma normy teraz. Teraz nie masz ochrony, człowieku. Teraz jesteś wypalony. Teraz każda mała rzecz uderza cię mocno. Każda mała rzecz boli 1000 razy mocniej. Każde potknięcie wkurza cię nadmiernie. Wszystko jest ciężkie nagle. Każde doświadczenie jest ciężkie. O Boże, nie mam siły woli, nie mogę. Bo nie mam ochrony. Wszystko boli mocniej. Pojawia się więcej bólu. Może zaistnieć więcej negatywności we mnie. A gdy zaistnieje więcej negatywności we mnie, co się dzieje? Teraz posłuchaj uważnie. Negatywność, jak wejdzie w ciebie, jak nie masz ochrony i rzeczy będą cię bolały mocniej, poczujesz większą krzywdę. Wewnątrz zaistnieje w tobie więcej negatywności. Zaistnieje. Nie możesz nic na to poradzić. Jeżeli nie miałeś ochrony, to zabolą cię rzeczy. Nie masz ochrony po prostu. Już nie skończyła się twoja ochrona. Nie jest tak, że będziesz zgrywał bohatera. Nie masz ochrony. Koniec. Zaistnieje więcej negatywności w tobie. Ta negatywność pierwsze co zrobi, zapamiętaj to bardzo dobrze. To będzie narzędzie na całe twoje życie. Pierwsza rzecz, którą zrobi ta negatywność w tobie, która zaistnieje. Przez to, że wypaliłeś tą swoją ochronę. Będąc bardzo długo w negatywności.
Zabezpieczy się ta negatywność w tobie. Czyli zrobi wszystko. Jak zaistnieje dużo negatywności w tobie, to ta negatywność w tobie, ta negatywna energia w tobie będzie chciała zrobić wszystko, co może, żebyś ty nie podejmował decyzji, które wyciągną cię z tego miejsca. Będzie się chciała zabezpieczyć, ta negatywność chce cię ściągnąć w dół. Chce zużyć ciebie. Wyciągnąć z ciebie ostatnią kroplę. Wyssać z ciebie duszę. Będzie chciała i będzie działała i będzie aktywna ta negatywność w tobie, będzie działała w taki sposób, żebyś nie podejmował tych decyzji, które podniosą twoje wibracje i odbudują jakąś ochronę. Nie będzie chciała ci pozwolić na to ta negatywność. Pamiętaj to, jesteś w negatywności. Działa w tobie siła, która uniemożliwia ci zrobienia tych rzeczy, które cię podniosą. Zauważyłeś to, że nie możesz spać, jak jesteś zestresowany? Jaka rzecz ci pomoże, gdy jesteś zestresowany? Dobry sen, odpuszczanie przez dłuższy okres czasu, nieprzerywany sen. Śpisz dobrze, głęboko, wystarczająco odpuszczasz mocniej i resetujesz się. Co się dzieje? Nie pozwala ci negatywność na to. Ta energia nie chce ci pozwolić zrobić tej rzeczy, która ci pomoże. Budzisz się w nocy, nie możesz zasnąć. Budzisz się wcześniej. Byś się czuł świetnie, jakbyś zaliczył ileś tam godzin snu, tyle, ile ci pasuje. Ale nie, budzi cię wcześniej. Jest dużo negatywności w tobie, ona cię przebudza. Mówi, nie, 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 ty się nie wyśpisz. Nie zrobisz tej rzeczy, która ci pomoże, która cię podniesie. Nie. Budzisz się wcześniej, nie dlatego, że jesteś wyspany. Budzisz się wcześniej, bo ta negatywność ci rozbudza i mówi ci, nie, nie wyśpisz się. Ta rzecz, która ci pomoże. Układa twoje życie. Twoja negatywność w tobie sprawia, że robisz rzeczy, nie? Przejmuje kontrolę do jakiegoś stopnia, nie? I pewne decyzje są podejmowane tak automatycznie poprzez tą negatywną energię. I zrobisz to, zrobisz to, posiedzisz za długo oglądając coś, co stresuje cię bardziej i zapętla twój mózg. Posiedzisz dłużej w dyskusji jakiejś, która wprowadza więcej negatywności w ciebie. Zmarnujesz trochę czasu tutaj, zamulisz się tutaj oglądając coś, tracąc czas. Tak podejmuje decyzję, tak kieruje tobą ta negatywność, żebyś później powiedział, o kurczę, miałem zrobić tą fajną rzecz, na przykład ćwiczyć, pobiegać, cardio jakieś zrobić, yoga, stretching, ćwiczenia oddychania, cokolwiek. Dobre rzeczy, nie? Które podnoszą wibracje i odbudowują ochronę. Medytacja. Nie, nie będziesz mógł medytować. Nie pozwolę ci na to. Będzie przerywana medytacja, będzie przerywana, twój mózg będzie mówił ci, nie, wstań, nie możesz wytrzymać, nie możesz wytrzymać, nie możesz wysiedzieć, wstawaj.
Pierwsze, co robi ta negatywność, nie chce ci pozwolić zrobić te rzeczy, które cię wyciągną z tego miejsca. Chce cię zatrzymać tutaj. Wbija haki i cię trzyma tutaj. Nie! Wyobraź sobie, że to jest taka grupa, nie? Ta negatywność to jest grupa demonów, powiedzmy. Musimy zrobić wszystko, żeby nie zrobił albo zrobiła tych rzeczy, które wyciągną jego albo ją z tego miejsca. Układa się twój dzień tak, że mówisz, o kurczę, a teraz minął czas i jest za późno, już nie mogę iść ćwiczyć albo biegać. A wcześniej mogłem, a teraz pada deszcz. A tak się składa, nie? Tak kieruje tobą negatywność, żebyś nie zrobił tej rzeczy, żeby wyszło tak, że nie zrobisz tej rzeczy. To jest trik. A jednocześnie ta negatywność chce, żebyś podjął pewne decyzje, które są fajne, które sprawią, że zniknie ta negatywność, ale te decyzje wypalą resztki twojej ochrony. Czyli negatywność w tobie powie: hej, hej, idź weź sobie te substancje, jakieś używki. Będziesz miał tę pauzę, tą ulgę, poczujesz się lepiej. Alkohol, napij się trochę. Idź zjedz sobie to intensywne, tą bombę taką smakową. No idź sobie zjedz. Poczujesz się lepiej. Ej, idź, idź, poczujesz się lepiej. Popycha cię. I jak podejmujesz takie decyzje, <laughs> to ta negatywność w tobie nie stawia ci oporu. Dodaje ci jeszcze energię. Jak masz wstać, nie masz siły ogólnie do niczego, nie? Jak masz wstać i jechać do sklepu albo do kolegi po jakieś substancje, albo do sklepu po jakiś alkohol, albo po coś, co da ci jakąś ulgę, to nagle masz energię, nie? <laughs> Nagle wstajesz i jesteś zmotywowany, idziesz, nie? Popycha. Ta negatywność mówi, okej, teraz popychamy jeszcze bardziej tą osobę, żeby szła zrobić tą rzecz. I robisz tą rzecz, jest ci przyjemnie, jest ci fajnie, na chwilę masz ulgę. Negatywność odchodzi, mówi, okej, teraz ja odchodzę, żebyś to robił, rób to, a widzisz, fajnie ci jest, nie? Żebyś sobie wypalał jeszcze bardziej ochronę, bo ta rzecz, którą robisz, to ona szkodzi ci długoterminowo. Szkodzi ci, bezpośrednio obniża twoje wibracje Bezpośrednio w twoim organizmie na przykład obniża twoje wibracje i niszczy jeszcze bardziej twoją ochronę, bo wewnątrz w twoim mózgu układają się przekonania, struktury. A nie mam siły, a idę na łatwiznę, a szukam szybkiej ulgi, a nie mam wystarczająco siły woli, żeby zrobić tą właściwą rzecz. To jest na dłuższą metę. To jest jeszcze mniej ochrony, jeszcze mniej zaufania do siebie. Jeszcze mniej ochrony masz, jeszcze więcej negatywności będzie mogło wejść w ciebie. Więc negatywność mówi, zrób tą rzecz. Wypal jeszcze bardziej swoją ochronę. Popchnę cię. Odsunę się. Baw się dobrze. Gdy skończysz, masz jeszcze mniej ochrony. Kuzyni, demony. Ten kuzyn demon tutaj, ten kuzyn demon tutaj. Jedziemy wszyscy teraz. Wypalił sobie jeszcze bardziej ochronę. Wyjdziemy jeszcze więcej tam. Jesteś jeszcze w gorszej sytuacji. Chce cię ściągnąć w dół. Ta negatywność chce cię ściągnąć w dół. Pamiętaj, żebyś postrzegał to w taki sposób, żebyś widział to. Wypaliłem swoją ochronę. Byłem za długo w negatywności. Zużyłem całą swoją ochronę na coś bardzo ciężkiego. Teraz nie mam ochrony. Świat, okoliczności, wszystko będzie mnie bardziej bolało, będzie bardziej intensywne, bardziej nieprzyjemne, wszystko będzie cięższe. Będzie się pojawiało więcej bólu we mnie, będzie ściągało więcej negatywności. I ta negatywność będzie robiła wszystko, co może, żebym nie podniósł się, żebym nie wstał. Teraz ty masz opcję. Możesz popatrzeć się na tą negatywność. Popatrzeć się na tą negatywność w sobie. Powiedzieć, wiesz co? Znam twoje triki. Okej, to moja głupota. Wypaliłem swoją ochronę. Jestem teraz nadwrażliwy. I wejdzie więcej negatywności. Weszła we mnie. Mam więcej negatywności w sobie. I ta negatywność będzie mi uniemożliwiała robienia tych rzeczy, które mnie podniosą, które sprawią, że poczuję się lepiej i odbuduję swoją ochronę. Okej. No to wojna w takim razie.
Najważniejsza rzecz, żeby podnieść się. Ten pierwszy krok, żebyś się podniósł z tego niskiego, niskiego, niskiego stanu, gdzie nie masz nawet ochrony, to jest jedno drastyczne działanie. Jedno drastyczne działanie. Wybierz tą rzecz, która podnosi najbardziej twoje wibracje. Która sprawia, że poczujesz się lepiej i robisz coś konstruktywnego. Masz coś. Może to jest sprzątanie całego swojego domu. To jest dobre. Robisz coś dobrego, poczujesz się lepiej i budują się struktury i przekonania, a okej, mogę ufać sobie, zaliczyłem, zrobiłem tą właściwą rzecz, jest mi lepiej teraz, długoterminowo będę się czuł lepiej, bo jest wszystko bardziej poukładane. Może to działa na ciebie. Może cardio. Ćwiczenia. Ćwiczenia są bardzo dobre, bo one są jak egzorcyzmy, tak jakby ruchem rusza się energia, wychodzi. Joga. Jakieś ćwiczenia oddychania. Wybierz sobie jakąś rzecz. Może medytacja. I wydaj z siebie całą siłę, którą masz, żeby wykonać tą jedną rzecz do punktu, gdzie poczujesz obecność. I teraz tu będzie wojna. Po pierwsze, nie będziesz chciał nawet wstać, bo pamiętaj, masz tą negatywność w sobie. Ta negatywność praktycznie wywołuje w tobie takie emocje prokrastynacji, nieprzyjemnych uczuć i blokowania, prawie że paralizuje cię, żeby ta rzecz, którą chcesz zrobić, którą wybrałeś, która podniesie cię trochę, żeby to było prawie że niemożliwe. Tak jakby będziesz miał taką iluzję, że to jest tak trudne, że to jest nie mogę. Będziesz mówił, nie rozumiecie, nie mogę, nie mogę, nie, czuję coś wewnątrz, blokuje mnie, nie mogę, no nie mogę. To będziesz czuł, to jest ta negatywność w tobie. Nie chcę, żebyś zaczął nawet robić tej rzeczy. I jak ty masz intencję zrobić to, to ta negatywność tobie wysyła całą siłę. Nie, musimy go zatrzymać. Musimy mu sprawić bardzo intensywny ból. Że nie pamiętaj, nie możesz, nie możesz. I poczujesz te emocje, nie? Że nie mogę, nie mogę. Walka. Drastyczne działanie. Przebijasz się przez tą niemoc. Rozumiejąc, że to jest negatywność, która próbuje tak: nie, bo czujesz się okropnie, nie chcesz tego zrobić, to boli, to jest niemożliwe, nie możesz, pamiętaj, nie możesz, nie możesz, nie możesz. Wiesz, że to jest ta negatywność.
Resztką siły mówisz, nie, nie, nie przestanę, nie przestanę, będę szedł. Wiem, że nie mogę, ale idę dalej, dalej, dalej. I wstajesz i uda ci się zacząć robić tą rzecz. Sprzątać, biegać, ćwiczyć, joga, oddychanie, ćwiczenia oddychania. Jakieś różne praktyki są, nie? Różne rzeczy, które podniosą twoje wibracje. Zaczynasz. Jak zaczniesz, to przez długi okres czasu robiąc to, negatywność tobie będzie ci mówiła, ale to jest ciężkie, ale to jest ciężkie, nie dasz rady, nie dasz rady, nie dasz rady, nie dasz rady. I ty to mówisz w swojej głowie, nie, nie dam rady, to ćwiczenie boli, nie mogę, nie mogę, nie dam rady zrobić treningu, nie mogę, nie, moje ciało nie ma siły. Siedzisz w medytacji. Nie mogę, no muszę wstać, nie mogę, nie mogę medytować, szlag nie trafi. Nie mogę. Czy joga, nie? Jakąś pozę robisz. Nie, nie mogę, muszę przestać, nie mogę. Negatywność daje z siebie wszystko, żebyś przerwał. Żebyś widział, jak bardzo to boli, że nie możesz, nie możesz, pamiętaj, nie możesz. Daje z siebie wszystko. Walka się toczy. Kontynuujesz, kontynuujesz, kontynuujesz. Negatywność patrzy? Kurczę, twardy zawodnik. Dajemy z siebie więcej siły. Negatywne myśli. Jakaś myśl, że a może przestanę teraz i zrobię coś innego i to będzie lepsze. Cokolwiek, żeby cię ściągnąć. Miałem taką sytuację. Dla mnie bardzo lecznicze jest słuchanie muzyki i ćwiczenie. I między seriami tańczenie, słuchanie jakichś takich emocjonalnych piosenek, gdzie ktoś wyraża w jakiś fajny sposób, artystycznie, muzyką, nie ładnie, pięknie to, co czuję, to nawet przykre rzeczy, które czuję w taki piękny sposób. To jest lecznicze dla mnie. Jednocześnie ćwiczę. Dosłownie ledwo udało mi się zacząć ćwiczyć, bo ta negatywność, nie możesz, nie chce ci się, nie możesz, nie możesz. Czułem się jak początkujący, ja ćwiczę wiele lat, ponad 10 lat ćwiczę. Czułem się jak początkujący, bo nie miałem ochrony, wypaliłem wszystko. I weszło dużo negatywności we mnie. Chwyciło mnie. I teraz zrobienie tej prostej rzeczy, którą zazwyczaj robię, jest niemożliwe, niemożliwe prawie, że. Ledwo udało mi się wstać i iść do miejsca, gdzie ćwiczę. Zacząłem ćwiczyć. Myślałem sobie, ja nie dam rady skończyć treningu. Zacząłem od przysiadów. Pomyślałem sobie, zrobię tak jak zazwyczaj 8 serii po 25 przysiadów, 200 przysiadów, bez obciążenia. Okej.
3 serie, ja nie dam rady. Taki ból, takie nie, musisz przestać, nie, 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 nie można tego skończyć, nie możesz. Myślę sobie, rzeczywiście momentami myślałem sobie, że nie dam rady. Przerwę i wrócę do zapętlania się w myśli, rozkminiania i oglądania czegoś, nie wiem, coś, co zestresuje mnie jeszcze bardziej prawdopodobnie. Ale kontynuowałem i kontynuowałem i kontynuowałem. I szukałem tej piosenki, która mnie trafi, nie? Która sprawi, że poczuję coś pięknego, coś fajnego. I nie działało. To, co zazwyczaj działa, nie? Ten trening i ta muzyka nie działa. Puszczam pewne piosenki, takie pewniaki, gdzie one zawsze sprawiają, że czuję coś. Słucham tą muzykę, ćwiczę i to nie działa. Negatywność we mnie tak mnie wypełniła, że ta rzecz, która działała, która podnosiła moje wibracje, nie działa. Blokowana jest. Negatywność zobaczyła, że nie powstrzymała mnie przed pójściem, nie powstrzymuje mnie przed ćwiczeniem, ja kontynuuję, więc zblokuję to działanie. I widzę, że nie działa. Tak jakby ćwiczę i czuję się jak jakiś początkujący, który nie lubi ćwiczyć i nie chce ćwiczyć i jest zmuszony. I nie działa, nie czuję tej muzyki, czuję się źle cały czas. I trwa to pół godziny. 40 minut. <laughs> Myślę sobie, coś zepsułem się. Negatywność mnie tak wypełniła, że nie mogę, nie mogę teraz. Te rzeczy, które działały, już nie działają. Walka. Kontynuujesz, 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 kontynuujesz. I wiesz, co chcesz chwycić? Chcesz chwycić ten jeden moment obecności, gdzie poczujesz tą ulgę. Ten jeden moment obecności. W pewnym momencie minęło 40, może 50 minut, może trochę mniej niż godzina jakoś, tak kojarzę. I poczułem w pewnym momencie jedną piosenkę, poczułem tą muzykę i poczułem taką obecność. Poczułem, że łapię kontakt z duszą, z energią, z Bogiem, nie wiem, jak chcesz to nazwać, tak obecny się stałem, tak jestem tu, czuję siebie, czuję swoje ciało, tak jakbym się odłączył od iluzji, od tych struktur myślowych, od tych problemów, od tych nadmiernych reakcji na te problemy mentalnie, wszystko to, tak jakbym się odłączył i jestem, żyję, jestem, czuję, dzieje się to, to jest fajne, ruch jest fajny, muzyka piękna. Stałem się obecny.
Jeden tekst w jednej piosence, jeden moment. Tyle czasu nie działało. Zadziałało w końcu. Już nie miała siły ta negatywność we mnie. Kontynuowałem drastyczne działanie, kontynuowałem, kontynuowałem. Chwyciłem moment obecności, gdzie jest trochę ulgi. Możesz biegać, możesz biegać i możesz myśleć sobie w trakcie biegania, że ja nie dam rady, to jest okropne. No nie mogę, muszę przestać. To nie powinno tak wyglądać bieganie, czy cokolwiek takiego fajnego. Nie. Kontynuujesz, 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 kontynuujesz i będziesz wiedział, jak chwycisz tą obecność. To jest takie uczucie, że kontaktujesz się, jesteś. Kontaktujesz się z taką siłą wewnętrzną, gdzie schodzi taka presja. Schodzi presja. I czujesz, jakbyś odpoczywał. Nawet jak robisz coś męczącego, to twój mózg tak jakby odpoczywa. Łapiesz taki flow, nie? Twój mózg odpoczywa, twoje emocje, emocjonalne ciało, powiedzmy, odpoczywa. Chwyciłeś tą obecność. Jesteś obecny. Udało ci się. To była ciężka walka. I po tym u mnie trening szedł jeszcze fajniej i dostałem energię i ćwiczyłem jeszcze lepiej. O, fajnie i więcej obecności i bardziej enjoyowałem ten trening i posłuchałem sobie kolejne piosenki i podniosłem trochę jakość tych piosenek pod względem wibracji, czyli bardziej radosne, bardziej takie fajne, głupkowate. Podnosiłem trochę radość w tych piosenkach i tańczyłem między seriami, chwyciłem to, byłem obecny, <sighs> zadziałało. Ta obecność, ten moment, po pierwsze podniósł moje wibracje, po drugie odbudował trochę ochrony. Odbudowała się trochę ochrony, bo moje ciało poprzez tą obecność zaczęło odgrywać pewne procesy fajne, ćwiczenia wychodziły tak bez oporu. Jak w negatywności ćwiczysz, to twój organizm nie zareaguje na to tak dobrze. Może nawet możesz szkodzić sobie. Jak jesteś obecny i czujesz się fajnie i wpłynie energia, to ćwiczenie zadziała inaczej na twój organizm. Twój organizm wyciągnie z tego ćwiczenia więcej. Odegra pewne procesy, pewne hormony się zaktywują, endorfiny. To wszystko się odegra lepiej, jak chwycisz tą obecność. Chwyciłem tą obecność, podniosłem swoje wibracje, mój organizm się poczuł lepiej. Zadziałałem dobrze na swój organizm. Stworzyły mi się przekonania w głowie, a daję radę, mogę, można. Ja mam siłę, ja mogę. Nie jestem bezsilny, da się. Takie przekonania rozbudowały się trochę.
Co jest ochroną. To jest tak jakby ochroną. To jest na później. To zostaje. Zostaje taki wydźwięk tego, że można, dałem radę, jest mi dobrze, nie? Zostaje taki wydźwięk. To jest ochrona. Trochę więcej ochrony się zbudowało.